Buduję jakby no, granicę z pamięci. Już zbudowałem Polskę i Czechy. No przed chwilą budowałem Czechy i teraz nie wiem, co budować i chyba Kaliningrad zbuduję. Dobra, budujemy Kaliningrad. Oni mieli jakieś proste tereny.
Nie, nie, ja naprawdę nie słyszę.
Czekajcie.
Nie słyszę od urodzenia. Kiedy matka mnie urodziła i tak lekarz mnie wziął w ręce i tak powiedział: no teraz biegnij do matki. Ja tak biegłem, biegłem. Krzyczałem: mamo, mamo, ja tu! Zadepłem na grabie. Od tamtej pory nie słyszę.
Czekaj.
Jestem głuchy jak pień. Przechodzę obok, matka do mnie krzyczy: Paweł, Paweł, a ja nic. Głuchy jak pień.
To może powinna cię wołać pień, pień, bo przecież jesteś głupi jak pień.
Głuchy.
A, głupi, no, no, no.
Udam, że tego nie słyszałem.
Twoja historia jest niesamowita.
Nie czekajcie, bo ja tu źle buduję.
Jeśli chcesz, przytulę cię.
Nie, nie, nie.
Oni mieli jakieś małe tereny.
Głuchych nie wolno przytulać. Jeszcze głuchota rozchodzi na całe ciało, tak samo
Dobra, Kaliningrad tu jest. Ja,
Wiem, czytałam o tym w UNESCO.
Też czytam.
No nic.
Dobra.
Próbuję na śpiocha.
Teraz czas chyba na rzekę. Będzie albo bez rzeki.
Hej, hej, strudzony wędrowcze!
Mamy tu Czechy, teraz czas może...
Co tak śpisz, taka wczesna pora?
Może na Austrię.
Mam jeszcze szafy, jak to w górach.
To nie, stary, ja jestem dzisiaj towarzysko wyjęty, bo mam jutro bardzo ciężki dzień.
Austria gdzieś tutaj, tu będą Niemcy.
Chodzę na trzy korony, Tatry, Śniardwy, Mamry, Czomolunga, Apalachy.
Więc
Jak starczy czasu, to na drabinę jeszcze wejdę.
lecimy takie.
Ja bym wlazła na byle co.
No i tak przy nich granicach mają.
Wejście na grabie.
Ej, ej, ej!
Czekajcie, bo ja źle buduję.
Możecie sobie nie żartować z mojej tragedii rodzinnej?
A ty tam głuchy co podsłuchujesz?
Albo mi się o ucho obiło.
Obiło, obiło, no.
A tak notabene, przyjacielu, musisz mieć niezły pień w sandałach, skoro tak dużo wędrujesz po górach.
Tak, bo ja mam specjalne sandały do chodzenia zimą po górach.
No tak.
Czytałem o tym, to jest...
Przed pokojem.
A z kim masz przedpokój?
Z sandałami. Taki mały trójkąt. A ty głuchy na co jutro wchodzisz? Wiem, że słuchaj to. Na co wchodzisz jutro?
Czekajcie, bo ja tu trochę...
Ja jutro zdobywam K2.
To się idzie przez Opole?
Nie, pójdę przez Głogówko,
Takie chyba, no, ocencie sami w komentarzach, tak? Na dwie klatki, no co?
Nieważne jak, po prostu nie mów niedźwiedź. Za każdym razem jak ktoś powie niedźwiedź, to jego to rani. Za każdym razem niedźwiedź rana, niedźwiedź rana, niedźwiedź rana. Nie potraficie tego pojąć, to ści.
A wyście się uparli i ciągle tylko ten niedźwiedź, niedźwiedź, niedźwiedź.
Widzicie go?
Może zaraz będzie
Tego pod kapeluszem. Widzicie go?
Ukraina, ale nie wiem.
Piesek Leszek?
Nie, człowiek.
Jakby to był piesek, to bym się w kolanach w swoją stronę przydał. Nie, ty nic nie rozumiesz, to jest Leszek. Jego pokojem jest cały las. Cały las? Tak, cały las. Bo Leszek jako jedyny człowiek na świecie jest do tego stopnia zestrzelony z naturą, że przyjaźni wszystkich zwierząt. Gliny i pokarmienia już wystarczy. Ale to pewnego dnia się skończyło. Wkroczyli Gruzini! Kto? Gruzini!
Taki pytanie
Tak! I oni, Gruzini, wyrżnęli wszystkie drzewa, pomordowali wszystkie zwierzęta, a niedźwiedzia brutalnie zgwałcili.
Szczęśliwe zakończenie.
Dobra.
Na zakończenie co oszalałaś, niedźwiedź nieboga z rozpaczy powiesił się. Na śmierć na suchej gałęzi.
To będzie Białoruś. Nie, weźmy za trudną flagę. Litwa nie. No to budujemy.
To nie był człowiek! To byli Gruzini! Dobra, z kim Gruzini mają pokój?
Już ja się z nimi porachuję.
No nie tak dobrze, jak chcesz budować, to będzie taka krzywo.
Nieważne. Dzięki, że pytałeś.
Konchita, mam wrażenie, że
Czekaj. Czekaj.